Aha. Los człowieczy. Ta. Robię rap na cito, bo nazywam się Pablito. Wypełniam ciszę nutą jak szama jelito. Trzymaj się elito, bo atakuje cię Wonsito. Poruszam się dookoła słońca swoją orbitą, otoczony niejedną satelitą. Reprezentuję Rzecz Pospolitą, kontynent Europa, planeta Ziemia. Korzystam z możliwości i się dotleniam. Doceniam dar, który otrzymałem od Boga. Dzięki niemu lżejsza moja trwoga. Nie masz nic do powiedzenia, to wysklej pieroga. To opcja nie droga, tędy wiedzie moja droga. Ze mną załoga, która nie szuka wroga, a lekarstwa na zarazę, która nęka pozytywną fazę. Dzisiaj drony, kiedyś kamikadze, świat w równowadze, nic na to nie poradzę. Taka kolej rzeczy, taki los człowieczy. Taki los człowieczy, ja asystuję rzeczy, mikrofon zamiast mieczy, szczerość zamiast magii mi towarzyszy. Witam przybyszy z otwartymi ramionami, bądźmy kumplami, a nie wrogami. Taki los człowieczy, ja asystuję rzeczy, mikrofon zamiast mieczy, szczerość zamiast magii mi towarzyszy. Witam przybyszy z otwartymi ramionami, bądźmy kumplami, a nie wrogami. Zgoda nas buduje, a nienawiść niszczy. Ile było przykładów, by uniknąć zgliszczy. To jest niemożliwe jak dzieciństwo bez pryszczy. Walka o to, co się błyszczy i daje moc. Stąd przemoc się wydobywa. Kto ma rozum, ten szybko skarbu się pozbywa i zaciera ślady, nie ma rady na układy. One mają swe zalety, ale mają też i wady. Jak mikrofon zamiast szpady, o co do kurwy nędzy walczyły nasze dziady. Bez marmolady, szuflady masz na czekolady. Ogarnij i zacznij działać w tym kierunku. Pomyśl o szacunku i o własnym wizerunku. Smaruj, bo bez smaru wyjdzie lipa z pomyślunku. A przyszłość widzi nas na wspólnym rysunku. W moim ekwipunku mieszka hip-hop, więc weź się w garść, coś ciebie za chłop. Taki los człowieczy, ja asystuję rzeczy, mikrofon zamiast mieczy, szczerość zamiast magii mi towarzyszy. Witam przybyszy z otwartymi ramionami, bądźmy kumplami, a nie wrogami. Taki los człowieczy, ja asystuję rzeczy, mikrofon zamiast mieczy, szczerość zamiast magii mi towarzyszy. Witam przybyszy z otwartymi ramionami, bądźmy kumplami, a nie wrogami.